Placówkę oświatową, bo ona jest placówką oświatową. Dlatego też bardzo ważna sprawa w tym momencie była. I trzeba tutaj też powiedzieć, że nadchodzi pewien problem w Nowej Wsi w szkole, bo też musimy sobie tutaj powiedzieć programowo. No trudno, ale <clears throat> przegrałem 3 lata temu właśnie ten temat, który chcieliśmy tam zainwestować duże pieniądze, żeby ładna placówka była. Tych dzieciaczków jest coraz, coraz mniejszy i coraz mniej, czyli ta prawda wyszła na jaw, no niestety. Tam jest w tej chwili 24 czy 26 dzieciaków i przed samorządem tej kadencji będzie naprawdę duży problem, żeby ta placówka była utrzymana, żeby po prostu ta placówka żyła, żeby ten piękna część naszej gminy, czyli rejony Korzenia, mocno, fajnie funkcjonowały, bo naprawdę jest to miejsce położenia wszystkich tych sześciu wsi w Korzeniu jest naprawdę piękne, urocze i cały czas trzeba myśleć o tych miejscowościach, żeby one ładnie były wkomponowane w rozwój naszej gminy. Jest tutaj kilku druhów strażaków. Chciałem powiedzieć, że tą gminę czeka też w najbliższych latach modernizacja obiektów tych strażackich. Są w słabym stanie technicznym, czyli wymagają modernizacji. Niektóre już niedługo otrzymają środki finansowe i mam nadzieję, że pomalutku będziemy wszystkimi razem z druhami będziemy wspomagać te jednostki. Mam na myśli tę jednostkę łącką, sędeńską, korzeńską, zdworską i Zajdzierzu. Mam nadzieję, że będzie nam się to udawało, żeby te obiekty były nie tylko służyły strażakom, ale i również dla poszczególnych grup społecznych w danym regionie. No właśnie, to tyle wstępu. Ja mam nadzieję, że będą jakieś pytania. Mam nadzieję, że jeżeli są tu w tej sali, tylko mówię, duże tematy, ja już pomijam tutaj małe, małe, mniejsze zadania, bo to trzeba referat kilkugodzinny wygłosić, bo to wszystko się znajduje w tych dokumentach za mną, w strategii rozwoju gminy, która liczy 144 kartki i tam pisze na końcu, że jeżeli dany samorząd, który będzie się tam wymieniał, czy będzie ten sam, czy inny, jeżeli nie będzie mocno pracował, to ta gmina po prostu się zatrzyma. I dlatego na końcu chciałem po prostu powiedzieć, że takie tempo wszyscy sobie narzuciliśmy na tej gminie, że odwrotu już nie ma. Drodzy Państwo, naprawdę z pełną odpowiedzialnością, bez względu kto będzie kierował tą gminą i kto będzie zasiadał w Radzie, trzeba po prostu utrzymywać duże, szalone tempo w rozwoju, ponieważ jesteśmy na bardzo dobrej drodze i w tym właśnie rozwoju. Osiągnęliśmy bardzo dużo, ale jest szansa osiągnięcia jeszcze więcej, tylko trzeba włożyć mnóstwo wysiłku. To tyle na wstępie. Jeżeli będą później jakieś pytania do mnie, to Odpowiem na wszystkie szczegółowe sprawy. Zresztą co roku odbywają się zebrania wiejskie, to tam wtedy szeroko omawiamy wszystkie sprawy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, ja pamiętam naszego wójta no już od dobrych 30 lat i powiem Wam szczerze, że takim dobrym mówcą to nie był w zasadzie, tak? Nigdy tak nie wiedział. Natomiast teraz, gdyby tak było <clears throat> nie chrząknąć, mógłby i dobrą godzinę mówić i nie powtarzałby się. Dlatego też byśmy poprosili jednak o zabranie głosu najlepszego mówcę w naszym powiecie, senatora Rzeczpospolitej Polskiej, kolegę Michała Bożko, by swą krótką wypowiedzią uświetnił nasze spotkanie, naszą inaugurację wyborczą. Bardzo prosimy. Ja wiem, że kolega jest znużony, strudzony, ale co jak co, ale mówić zawsze potrafi.
Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że mogę się spotkać z tak wieloma znakomitymi osobami tutaj w Łącku. I na początku bardzo serdecznie podziękuję za takie ogromne poparcie i życzliwość, jaką mi okazaliście w tych uzupełniających wyborach. Bez tego poparcia na pewno byśmy nie osiągnęli takiego dużego sukcesu wspólnego. Ja nie wierzyłem w ten sukces, chociaż jestem wierzący, ale tutaj akurat nie bardzo kalkulowałem. No, kalkulował lepiej i pan starosta, i pan przewodniczący, i pan marszałek, którzy zapewniali mnie, że oni się postarają wszyscy, a mieszkańcy na pewno obdarzą nas życzliwością. Za to bardzo serdecznie dziękuję. Ja też zauważyłem, że pan wójt pięknie mówi, ale ma o czym mówić, bo tych sukcesów jest coraz więcej. Mówił na koniec, że trzeba tempo utrzymać tak duże, jak teraz osiągnęliście. Jest takie piękne powiedzenie. Prawdziwa mądrość nie jest czekaniem, ale wysuwaniem się do przodu. No i drugie, gdy wspaniałego dokonać chcesz dzieła, bacz, by stosowna chwila nie minęła. Tutaj pan wójt rzeczywiście wykazał się wielką mądrością, bo wyczuł sytuację. Nie można czekać. Byliście gminą na te 15 gmin w gronie najsłabszych, jeżeli chodzi o budżety.
Mówiło się, no ziemia słaba, dochodów nie ma. Ziemia się nie zmieniła, a staliście się jedną z najbogatszych gmin o największych dochodach. I dzięki temu można coś w tej gminie robić. Druga sprawa to ten wielki, dobry klimat, z jakim spotyka się pan wójt, z jakim spotyka się pan przewodniczący, z jakim się spotykamy my, kiedy przyjeżdżaliśmy tutaj jako przedstawiciele powiatu, to znaczy tego organu wykonawczego, bo wy tutaj w Łącku macie największego i najwybitniejszego przedstawiciela władz samorządowych powiatu, jakim jest pan Adam Sierocki, człowiek, który nie szczędzi czasu ani na sprawy Łącka, ale również na sprawy całego powiatu. No mówią, że jest takim dobrym ojcem tego powiatu. Cieszę się, że to właśnie w Łącku ukształtowaliście, uformowaliście tak znakomitego społecznika i samorządowca. Ale wiem, że wszyscy czekamy na wasze pytania. Ja nie powinienem tak dużo mówić. Ale kiedyś, jak byłem na Białorusi z delegacją samorządową i tak nas przyjęli w jakimś kołchozie bardzo dobrze, a potem jeszcze zawiązali w taki obrus ludowy i takie właśnie, jak to się mówi, zakąski, tak? I coś do picia. Posiedzieliśmy dłużej w hotelu, a na drugi dzień poszliśmy na takie spotkanie z władzami Mińska. No i tak patrzę, do jednego z kolegów doszła opiekunka, o coś go zapytała i on tak usiadł prosto od razu, a mnie tak też głowa leciała trochę do przodu, to mówię, podeprę się troszeczkę, żeby nie było widać, że ja trochę oczy przymykam. Tylko się podparłem, ktoś mnie tam za ramię łapie, ta sama opiekunka. I pyta się, wybalen, bo wracz jest tam na dole, czyli czy ja jestem chory, bo lekarz jest na dole. Ja mówię, że nie, dobrze się czuję. To dlaczego się podpieracie, jak taki przedstawiciel ważny mówi? Ja właśnie z Mińska. No ja mówię, jak nie można, to się nie będę podpierał. I rzeczywiście odechciało mi się podpierania do końca. A potem jak siedzieliśmy w hotelu, nie powinienem tego mówić, ale tak, żeby odprężyć się, ówczesny prokurator już nieżyjący mówi, słuchaj, co ona od ciebie chciała? No ja mówię, podparłem się i mówię, o, zapytaj się jego pewnie o to samo.
I on opowiedział taką anegdotę nam, jak przyjechał prelegent do kołchozu, no i opowiadał 3 godziny, szkolenie takie prowadził. A jeden kołchoźnik tak trochę przysypiał na przodzie. Ty nie nagrywasz, Jurek.
Dokładnie.
Nie nagrywasz, to dobrze. Jak skończył, wszyscy słuchali elegancko, a on potem pyta, wy znacie trochę rosyjski, będę mówił trochę po rosyjsku, trochę po polsku. Вопрос jest? No, nikt nie pytał się. Zbyszku, nie wiem, czy tu będą pytali ciebie państwo. Wszystko wiedzą. No, drugi raz pyta, вопрос jest? Nic. A u was? Do tego śpiocha. A on wyprostował się, mówi, da jest. No скажите, товарищ prelegent, вы 3 часа говорили, 2 syfona wypili, nie хочется wam stać? A siedział kolega, który, bo u nas jeszcze nie było tych alarmowych takich urządzeń, a tam były w hotelu takie dymniki małe. I pyta się prokuratora Marian, co to jest, nie wiesz? Bo to wygląda, mówi, na podsłuch. Więcej żadnych kawałów nie opowiadał, bo to tak nie pasuje. Ale to tak dla żartu. Natomiast, proszę Państwa, ja w Senacie tak się dopiero zaczynam uczyć. Dostałem miejsce takie po ludowcu, bo nie ma, jest jeden tylko senator z PSL-u, dzięki wam. No i tam przyszedł taki doświadczony senator, mówi, słuchaj, bo powiem, jak po ślubowaniu było. Po ślubowaniu przyszli do mnie z Platformy senatorowie, ich jest najwięcej, jest 56. I mówią, witamy koalicjanta. Ja mówię, że będziemy współpracowali. Ale jedna taka młodsza osoba mówi, ale proszę pana, u nas jest taki zwyczaj, że mówimy sobie po imieniu. Czy pan się zgadza? Ja mówię, no nie, to jest niemożliwe. I oni tak zaraz zaczęli patrzeć na mnie jak na jakiegoś wroga. Ja mówię, słuchajcie, to jest niemożliwe, bo ja nie znam waszych imion.
No i wszyscy zaczęli mi te imiona swoje mówić. Teraz mówię, to jest możliwe, możemy sobie mówić, dlatego mówię, że przyszedł i do mnie tak na ty. Mówi, jak się tutaj siedzi? Bo mówi, zmieniłem tą blaszkę, wyjąłem innego, przestawiłem, a ciebie na tym miejscu, gdzie, w tym sektorze, gdzie ludowcy siedzieli. I ja siedzę obok senatora Eryka Smulewicza, to jest z Płocka, a obok mnie po drugiej stronie siedzi Włodzimierz Cimoszewicz. Bardzo sympatyczny człowiek, znacie go, dawny premier, bardzo pracowity, on cały czas tam na komputerze pracuje, bo zna problemy, to nie musi tak za bardzo uważać, zresztą ma uwagę podzielną. No i tak na pierwszej sesji wypowiadałem się w sprawie świadczeń dla powodzian, bo nie mogłem tego zostawić tak bez zabrania głosu, bo w punkcie tym o powodzi była sprawa tylko dotycząca południowej Polski. No to przypomniałem, że i tutaj, że trzeba ująć wszystkie rejony w Polsce, bo mówię, nawet tam, gdzie nie ma dużych rzeczek. Jak były te ulewy, to nie wiem, czy Państwo byście uwierzyli, ale podtopiło gminę w Staroźrebach, podtopiło szkołę w Bulkowie i wiele takich miejscowości, gdzie te rzeczki były małe. Woda poszła, a ludzie w czasie robót drogowych pozasypywali rowy i przepustów nie porobili. I ta woda wypłynęła przy tych ulewach pod budynki, także była dosyć taka duża sytuacja tragiczna dla tych domów, dla tych właśnie mieszkańców. Okazało się, że jednak ta mądrość ludowa jest potrzebna.